Symboliczne kuszenie. Sorry, jak mi tutaj reklamówka będzie, będziecie słyszeli, ale niosę zakupy. To symboliczne kuszenie przez diabła na pustyni. Co tak właściwie oznacza? Czy czasem to nie jest tak, że nas kuszą, w cudzysłowie, myśli mieszkające w naszych głowach, które chcą żyć, które w cudzysłowie oczywiście żyć, chcą istnieć. I próbują nas nakłonić do tego, abyśmy im uwierzyli. Te myśli, które uderzają w nasze największe lęki, tylko po to tak naprawdę, żeby te lęki rozpuścić, żebyśmy zobaczyli iluzję tego lęku, tego, czego się najbardziej obawiamy. Ale właśnie to kuszenie polega na tym, że one chcą, żebyś im wierzył, one chcą, żebyś je kupił, żebyś je po prostu przyjął. I bardzo często właśnie za tym kryje się taka podpucha, że jeżeli to zrobisz, to coś tam się wydarzy, co jest ci potrzebne, co ci pomoże, cokolwiek. Generalnie myślę sobie, że gdy Jezus świadomie odmawiał diabłowi, to tak naprawdę toczył wewnętrzną rozmowę z samym sobą, z tą częścią, która we wszystkich nas istnieje i która próbuje nas kusić w cudzysłowie, czyli tak naprawdę zwodzić na manowce, odwodzić od prawdy, odwodzić od miłości, nic więcej. I zobaczcie, gdyby spojrzeć na nasze myśli, nasze myśli są takie same, nasze myśli dzielą się na dwie kategorie. Są takie, które właśnie zwodzą nas, wmawiając nam, próbując nas przekonywać do tego, jak niewiele jesteśmy warci, jak jesteśmy, w jakim ogromnym jesteśmy zagrożeniu, że tak naprawdę wszystko sprowadza się do lęku przed... O wow, teraz mi coś przyszło ważnego. Wszystko sprowadza się do lęku przed największego lęku, którym jest właśnie lęk oddzielenia, lęk wiecznego potępienia, lęk pozbawienia siebie samego, istnienia, którym jesteśmy. Chyba nie ma większego lęku niż bycie oddzielonym od samego siebie, czyli od tego, czym jesteśmy, od miłości.
Więc u podnóża wszystkich lęków leży tak naprawdę ten jeden lęk, któremu wszyscy ulegliśmy. I stąd właśnie mamy takie życie, jakie mamy tutaj na ziemi. Mieliśmy, jakie mieliśmy, oparte na lęku oddzielenia i iluzji oddzielenia, bo uwierzyliśmy największemu lękowi, jaki tylko może istnieć, że nie jesteśmy godni samych siebie, źródła, z którego się wywodzimy, którym jesteśmy. Niesamowite. Zobaczcie, jaka to jest bójda na resorach. Ale myślę, że ten lęk po prostu umiera. Lęk też może umierać zamiast nas. Lęk w nas może umierać zamiast nas.